Пишу много о войне. О войне.
Witajcie kochani, Krzychu Rozwadowski z tej strony, niekonsekwentni.pl. Zapraszam na drugi odcinek z cyklu Piszu Mnoga o wojnie. W zeszłym tygodniu rozmawialiśmy o tym, dlaczego w ogóle do wojny zimowej doszło, jakie były jej przyczyny i czy dało się zrobić coś, żeby tej wojny uniknąć. Po premierze pierwszego odcinka znalazło się sporo pozytywnych komentarzy, ale też takie uwagi z waszej strony, że ten odcinek był trochę jednak za długi. 37 minut to rzeczywiście jest sporo czasu, który trzeba wygospodarować, żeby sobie to w spokoju obejrzeć. Dlatego kwestie związane z tym, w jaki sposób uzbrojone były obydwie armie i kto nimi dowodził, sylwetki dowódców, postanowiłem rozbić przynajmniej na trzy odcinki. Dzisiaj skupimy się na armii fińskiej, jej uzbrojeniu i przygotowaniu do wojny. Zapraszam serdecznie. Finowie absolutnie odmienili myślenie odnośnie innej broni, której później na polach II wojny światowej używano już bardzo, bardzo chętnie. A przed tą wojną nie myślano o niej w ogóle jako o broni, która mogłaby wejść w skład uzbrojenia nowoczesnej armii. Mowa oczywiście o pistolecie maszynowym. Jeżeli oglądaliście filmy o latach 30., czy tam Peaky Blinders na przykład, to waszej uwadze na pewno nie umknął fakt wymiany ognia policjantów z gangsterami za sprawą właśnie takich pistoletów maszynowych. Tym najpopularniejszym w tamtym okresie czasu był Tommy Gun, czyli pistolet maszynowy Thompson kalibru 11 mm. To była broń, którą rzeczywiście skonstruowano przede wszystkim pod kątem policyjnym. Nawet polska policja w latach 20. zakupiła kilkaset sztuk pistoletów maszynowych Thompson. Finowie po swojej stronie używali pistoletu maszynowego Suomi. To był pistolet maszynowy o kalibrze 9 mm. Charakteryzował się znacznie wyższymi właściwościami, jeżeli chodzi o wspomnianego już Thompsona. Miał większą szybkostrzelność, większą prędkość początkową pocisku. Była to broń niezwykle poręczna, lekka, łatwa do szybkiego dobycia i umożliwiająca prowadzenie ognia z przeróżnych pozycji. Idealnie ona wpisała się w ten model wojny podjazdowej, elementów wojny podjazdowej, jakie prowadzili Finowie, do patrolowania, gdzie często dochodziło do nagłych spotkań, do bojów spotkaniowych, gdzie to były po prostu regularne strzelaniny. I tam fińscy narciarze, fińscy piechurzy wyposażeni w Suomi mogli zyskiwać przewagę ogniową nad radzieckim plutonem, będąc znacznie mniej licznymi.
Otrzymanie Suomi to było ogromne wyróżnienie dla fińskiego żołnierza, dlatego że rozdawano je tylko i wyłącznie żołnierzom opanowanym, odpowiednio inteligentnym, którzy wiedzieli, w jaki sposób użyć tej broni, by zyskać tą przewagę. Ponieważ Finlandia cierpiała na chroniczny brak amunicji, rzeczywiście trudno było sobie wyobrazić, żeby większa ilość osób w fińskiej armii mogła jej używać. To było kilkaset sztuk na dywizję piechoty, czyli na 14 tysięcy ludzi. I Rosjanie szczerze tej broni nienawidzili. Jeden z fińskich żołnierzy podczas walk w Motti, o Motti sobie jeszcze trochę powiemy, został odznaczony za wysłanie na tamten świat ponad 200 radzieckich żołnierzy za sprawą swojego pistoletu maszynowego. Więc jak któryś z kamratów fińskich ginął, a był w posiadaniu Suomi, to natychmiast znajdował się nowy właściciel. W czasie wojny kontynuacyjnej już ta broń była znacznie bardziej popularna, ale wtedy też znacznie częściej spotykano ją w wersji z magazynkiem 20-nabojowym. Co ciekawe, pistolet maszynowy Suomi oraz analogiczna konstrukcja rodzimej produkcji na naboje do pistoletu Nagant była oceniana przez komisję w Związku Radzieckim. I do jakich wniosków doszła ta komisja? No, doszła do takich samych wniosków, do jakich doszła cała reszta świata. To jest broń policyjna. Trudno sobie wyobrazić użycie jej przez regularnych żołnierzy. Dodatkowo doktryna prowadzenia ognia w Armii Czerwonej, w dywizjach strzeleckich, to była doktryna prowadzenia regularnych, powtarzalnych salw. Obawiano się, absolutnie słusznie, że w rękach niedoświadczonych i spanikowanych żołnierzy będzie się działa jedna bardzo prosta rzecz, to znaczy oni będą tracili całą masę amunicji i szybko się jej pozbywali. Nikołaj Woronow, marszałek artylerii radzieckiej, późniejszy, pisał w swoich wspomnieniach, że gorzko żałowali tej decyzji Rosjanie, ale oddali hołd tej broni, kopiując ją, i tak właśnie powstała legendarna Pepesza. Jeżeli ktoś, oglądając Czterech Pancernych i Psa, był w stanie oderwać wzrok od twarzy Poliraksy, to być może zwróci uwagę, że właśnie taka Pepesza zwisała często na jej ramieniu. I Pepesza była podstawowym uzbrojeniem państw przyszłego Układu Warszawskiego aż do wprowadzenia karabinu AK-47 Kałasznikow. Oczywiście Suomi miało swoje wady. To była broń, która miała przeogromny apetyt na amunicję, 800-900 strzałów na minutę, to jak możecie sobie łatwo obliczyć, taki magazynek bębnowy bylibyście w stanie wystrzelać w mniej niż 10 sekund. Dodatkowo można było za jej sprawą poprowadzić ogień pojedynczy, ale jego celność poniżej 100 metrów była znacznie, znacznie słabsza.
Podstawową bronią strzelecką fińskich piechurów był oczywiście karabin 7,62 mm Mosin, który był również na wyposażeniu Armii Czerwonej. Mosin to była konstrukcja z roku 1891, natomiast ona odznaczała się, zwłaszcza w tej fińskiej wersji wykonania, niezwykłą wytrzymałością. To był karabin też dysponujący bardzo dużą celnością i dużą solidnością. Ta konstrukcja była na tyle porządna, że nawet w latach 50. wśród satelitów Związku Radzieckiego jeszcze używano tej broni w dywizjach strzeleckich. Tak więc była to broń naprawdę, naprawdę solidna. Zapewne za sprawą dużej ilości alkoholu wypijanego w helsińskich hotelach oczom wyobraźni czytelników zachodniego świata ukazywał się obraz pojedynczych Finów wysyłających w zaświaty całe zastępy Rosjan za pomocą legendarnego noża Puukko. To był taki klasyczny majcher, coś trochę jak nóż Bowie, natomiast te relacje były oczywiście relacjami wyssanymi z palca. Poza takimi sytuacjami bardzo, bardzo ekstremalnymi, fińscy żołnierze wcale nie byli bardziej chętni od żołnierzy innych europejskich krajów w używaniu broni białej. Podstawową bronią przeciwpancerną na szczeblu plutonu fińskiego miała być, podobnie jak w naszym przypadku, też rusznica przeciwpancerna większego kalibru, 20 mm, o nazwie Lahti, natomiast ona nie zdołała wejść w skład uzbrojenia Finów. Po prostu zdecydowanie za późno podjęto decyzję o tym, żeby taką broń wprowadzać. Częściej spotykano ją podczas wojny kontynuacyjnej. Natomiast dokładnie taką samą nazwę miał rozpowszechniony w armii fińskiej ręczny karabin maszynowy 7,62 mm. Lahti, bardzo analogiczna konstrukcja do Browninga, naszego Browninga 7,62 mm wzór 28. To była konstrukcja przez wielu ekspertów uważana za pierwszy taki prawdziwy ręczny karabin maszynowy. Ona była dość ciężką bronią, 9 kg ponad ważył Lahti, natomiast można było prowadzić z niej ogień zarówno pojedynczy, jak i ciągły. To był jeden z pierwszych karabinów, który miał przełącznik do tego typu ognia, ręcznych karabinów maszynowych. Można było strzelać z niego na stojąco, z dwójnogu, na leżąco i zasilany był magazynkami 50, 20 i 75 nabojowymi. I rzeczywiście to była broń, która zapewniała bardzo dużą siłę ognia. Ale Lahti miała jedną <laughs> bardzo dużą wadę pod kątem wojny zimowej. To był towar, który był towarem eksportowym. Zaprojektowano go po to, żeby wejść na rynki zbrojeniowe świata. No, takim jedynym znanym nabywcą były Chiny.
Natomiast ta wada Lahti to było po prostu zbyt dobre spasowanie tej broni. Ta broń była niezwykle dobrze spasowana, miała za mało takich wolnych luzów, w związku z czym używanie tej broni na bardzo niskich temperaturach no, powodowało, że ta broń się zacinała. Każdy fiński piechur miał przy sobie sprzęt, którym mógł bardzo szybko przywrócić sprawność tej broni, ponieważ wystarczyło na nią po prostu nasikać. Oczywiście trudno sobie wyobrazić możliwość użycia takiego <laughs> środka w momencie, w którym jest się pod ogniem artyleryjskim nieprzyjaciela albo podczas wymiany ogniowej, ale ponoć to działało. Tym podstawowym ciężkim karabinem maszynowym był w obydwu armiach zresztą Maxim wzór 1910. Broń niezwykle nieporęczna, ciężka, nie najnowsza, natomiast bardzo, bardzo wytrzymała, doskonale sprawdzająca się w tych arktycznych warunkach. No i co tu dużo powiedzieć, Finowie mieli 1000 pomysłów na to, jak jej użyć. One oczywiście wynikały przede wszystkim z tego, że Finowie mieli niezwykle duże braki, jeżeli chodzi o amunicję artyleryjską i moździerzową. W związku z czym ciężkie karabiny maszynowe Maxim były używane zarówno w swojej właściwej roli, jak i jako broń przeciwpancerna, broń do zwalczania pojazdów, no i nawet jako lekka artyleria. Tak więc tych zastosowań karabinu maszynowego Maxim było bardzo dużo. Podstawową bronią przeciwpancerną Finów, nie licząc wiązek granatów trzonkowych, które starano się wrzucić gdzieś tam pomiędzy gąsienice, był koktajl Mołotowa. Finowie go nie wymyślili. To była broń, która była używana przez strony republikańskie w czasie wojny domowej w Hiszpanii. Natomiast wersja fińska była znacznie mocniejsza. I to tak znacznie mocniejsza, jakbyśmy porównali sobie lekkie hiszpańskie wino z fińską wódką. Wersja fińska składała się z mieszanki benzyny, nafty, smoły i chlorku potasu, a samego zapalnika nie stanowiła ściereczka, lecz ampułka z kwasem siarkowym przyczepiona taśmą do szyjki butelki. No to dawało dodatkową przewagę, zwłaszcza w tych niskich temperaturach, plus jeszcze taki, że tej butelki, gdy ona leciała, nie było widać. No bo przecież się nic nie paliło. Niszczyciele czołgów, czyli ludzie, którzy wbiegali między te pojazdy i rzucali w nie koktajlami Mołotowa, charakteryzowały się wysoką skutecznością. No w tych pierwszych działaniach, dniach wojny zimowej oni zniszczyli ponad 80 czołgów, natomiast no też śmiertelność w tych oddziałach była bardzo wysoka, sięgała 70%. Co ciekawe, nigdy nie brakowało chętnych.
Skoro już jesteśmy przy sposobach na niszczenie pojazdów opancerzonych, no to Finowie na kilka tygodni przed wojną otrzymali pierwsze zamówione armatki Bofors, które również my mieliśmy na swoim wyposażeniu. My produkowaliśmy je na licencji jako armaty wzór 36 i to była broń niezwykle skuteczna, natomiast Finowie mieli jej bardzo, bardzo mało. To była liczba dwóch, trzech armatek na cały pułk, tak więc dziwnego, że na nie chuchali i dmuchali i to była broń, którą wprowadzano do walki w ostateczności, kiedy już było prawie że pewne, że czołgi dokonają przełamania, to dopiero wtedy wchodziły te Boforsy 37 mm.